Dzień dobry, to jest program Ostra Szpila, w której zgrabnie będziemy wbijać szpileczki. Politykom przede wszystkim, a komu jeszcze? No to proszę zostać z nami. Małgorzata Gałka, Anna Pawelec, Magdalena Wierzchowska.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Zapraszam, żeby Państwo z nami zobaczyli, co przygotowaliśmy. A zaczniemy od tematu, który przed kampanią, jeszcze rozpoczęciem, ale chyba się wszystkie zgodzimy, że ta kampania już de facto trwa, czyli politycy kontra media. Jak to wygląda? Kto lubi mówić, kto nie lubi, kto chętnie się wypowiada, kto nie.
Kto ucieka?
Kto ucieka, to też pokażemy. Także Witczak kontra Witczak.
Ja zawsze z przyjemnością odpowiadam na pytania pani redaktor, natomiast nie wiem, czy to jest kwestia odwagi.
Panie pośle, chciałabym zapytać o aferę.
No nie, ja dzięki.
A dlaczego?
No dzięki, no czy ja nie mogę podziękować pani?
Ale dlaczego? A dlaczego pan się nie chce wypowiedzieć naszej stacji?
No nie dziękuję pani, no czy pani tego nie rozumie?
Więc na początku widzieli Państwo dwóch posłów z Koalicji Obywatelskiej, Arkadiusz Witczak i Mariusz Witczak. Jeden pan chętnie i odważnie się wypowiada, doceniamy.
Ale się stresuje też pan Adrian Witczak. Ja z nim wczoraj też miałam okazję rozmawiać i on mówi, że się czasem nas boi. Znaczy nas się boi.
Ale jednak mimo wszystko
Nie wiem czemu.
Ale kobiet czy naszej telewizji?
przełamuje ten strach.
Nie, w sensie, że mniej Magdy, jak zadajemy mu pytania, tak.
Ojej, ale dlaczego wy jesteście groźne?
Nie wiem.
Też zupełnie nie mamy pojęcia dlaczego,
Jesteśmy takie...
Ale
ale doceniamy, że jednak te wypowiedzi są.
drugi pan poseł Witczak powiedział dziękuję, to coś mu dałeś?
Znaczy, no właśnie zadałam mu pytanie i to było podziękowanie. Myślałam, że podziękuję już po tym, jak odpowie, ale nie udało się nawet tej odpowiedzi uzyskać. No właśnie,
Jest śmiesznie czasem w tym Sejmie, prawda? Jak uciekają, jak unikają, jak Dariusz Joński bodajże wczoraj też dziękuję pani redaktor, nie będę się wypowiadał pani redaktor.
jest bardzo śmiesznie.
Miło, sympatycznie.
To skoro mówisz o Dariuszu Jońskim, <laughs> mamy Dariusza Jońskiego.
A jest. Też miałaś sytuację.
Tak, proszę bardzo. Panie pośle, szansa.
Dzień dobry. Dziękuję. Dzień dobry.
Nie chce pan odpowiedzieć na pytanie o zdrowie i braki w funduszu?
Dziękuję, bardzo dziękuję. Dziękuję, bardzo dziękuję.
Dobrze.
No i nam się tak to kręci, a my takie
Dziękuję, dziękuję.
Ojej.
miłe, sympatyczne, piękne jesteśmy.
No i dziękuję, dziękuję.
No i właśnie, z czego to wynika? Bo przecież dajemy czas antenowy, zadajemy pytania w imieniu widzów,
Ale my dajemy czas antenowy panom posłom przecież. Jesteśmy obiektywne, chcemy każdą ze stron przepytać i nie rozumiem dlaczego. A później mówią, że tak mało ich.
A potem mówią, że my jesteśmy takie straszne i takie, tak
Właśnie.
ale
szczujemy ich.
I że tak mało ich
pytamy w imieniu widzów, no bo do tego to
Tak.
tutaj.
się sprowadza.
Właśnie.
Oczywiście politycy nie mają obowiązku w każdym momencie się wypowiadać i no, dziękujemy, że jednak się zgadzają przychodzić do programów, natomiast no to w interesie polityków, no i w imieniu widzów my pytamy. To nie jest tak, że sobie
Ale nie pytamy też w prywatnym ich czasie, nie pytamy ich w drodze, nie wiem, do kościoła, na zakupy, tylko pytamy ich w Sejmie,
W pracy.
w miejscu pracy.
kiedy pracują, tak, po
W robocie, dokładnie. I ja
Dokładnie tak.
prostu.
mam wrażenie, że tutaj już tak całkiem poważnie niektórzy nasi politycy zapomnieli, kto jest pracodawcą, że to nie marszałek Sejmu jest ich pracodawcą, tylko 38 milionów obywateli jest ich pracodawcą i my Nie jesteśmy w imieniu swoim własnym, Anny Magdaleny Małgorzaty czy każdym innym, tylko jesteśmy tam w imieniu 38 milionów obywateli, którzy raz na 4 lata dają im mandat, czyli ich zatrudniają.
Swoim.
I tu chyba jest ten problem.
I my mówimy sprawdzam.
I co jeszcze gorsze, to zresztą widać było przed chwilą, jak Dariusz Joński nie chciał się wypowiedzieć, że bez problemu wypowiedział się komuś innemu.
I pytamy.
I tak dosyć często mamy z politykami koalicji rządzącej, że nie, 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 ale za chwilkę jak się jakiś znajomy dziennikarz z przyjaznej stacji pojawi, to wtedy z przyjemnością.
To z przyjemnością. I są 3 pytania na przykład też bardzo często na konferencjach premiera i jakoś tak zawsze te 3 pytania dostają 3 inne stacje, a nie czwarte.
A mało tego, może państwo, nasi widzowie nie wiedzą, że często jak są te konferencje prasowe, no to jak idą dziennikarze pytać, no to często są z jednej stacji, tylko 5 różnych dziennikarzy z różnych redakcji, ale z tej samej stacji. A my na przykład głosu nie możemy zabrać.
No i się okazuje właśnie, że już pytania się skończyły, już nie ma czasu akurat.
I się skończyły. Pula pytań się skończyła, a jedna stacja na 10 pytań zadała, jedna stacja 7 pytań.
Często pan premier z panem premierem na konferencjach tak było, że
Tak.
No właśnie.
akurat wtedy, kiedy my chcemy zapytać, to pan premier już musi uciekać, bo koniecznie jedzie gdzieś indziej.
A nie wiem, czy pamiętacie taką obecną pracownicę mediów TVP w likwidacji bądź Neo TVP, która mówiła jeszcze jakiś czas temu, że w końcu jak ta Koalicja Obywatelska doszła do władzy, w końcu skończy się ta bieganina.
A kto biega po korytarzach w Sejmie? Właśnie ta dziennikarka teraz.
Kto biega i poluje na posłów?
Ja myślę, że państwo doskonale wiedzą, o kogo chodzi, o jaką dziennikarkę, o jaką pracownicę mediów.
No więc jak widać, tyle się zmieniło, żeby się nie zmieniło nic, bo ci politycy akurat nie chcą.
Ale w szpilkach też biega, tak, też w szpilkach. Nadal.
Ale mam jeszcze uroczą historię, jak można dziennikarzy unikać. Bardzo mnie rozbawiła. Zresztą senator Krzysztof Kwiatkowski to jest taka skarbnica anegdot i za każdym razem, w zasadzie na każdą sytuację ma coś w pamięci, więc ja też proponuję, żeby państwo z uwagą posłuchali.
Dyplomatycznie przypomnę pewną historię. Najlepiej oceniany, tak pokazują badania, prezydent w Polsce. Najlepiej ocenianym dalej jest Aleksander Kwaśniewski. Czym zasłynął ten polityk? Absolutnie najbardziej słynną ucieczką przed dziennikarzami w historii polskiego parlamentu. Tutaj za oknem jesteśmy na sejmowym korytarzu. Do jednego z okien przystawiono drabinę, którą to Aleksander Kwaśniewski wyszedł z parlamentu, tak żeby nie wpaść na dziennikarzy. Jak widać, to, czego nie chcą wybaczyć dziennikarze, często wybaczają wyborcy.
Zobaczyć.
I to jest właśnie to okno. To jest właśnie to okno.
To jest to okno. I tam drabina, tak wysoko.
I tam drabina była przystawiona.
Ale to niebezpieczne jest.
Ale przed czym on tak uciekał?
Ale jakby fantazja łańska taka tutaj.
A, no może taki trochę strażak, wiecie, dziewczyny.
Ja znam takie historie, że koledzy z akademików uciekali po rynnie na przykład od koleżanek, ale że przed dziennikarzami?
Na drabinie?
No właśnie,
Na drabinie.
Jeszcze gdy...
Łańska fantazja.
łańska fantazja, właśnie, tak.
Ale jeszcze gdyby wchodził po tej drabinie, ale uciekał.
Zapatrzyłam się na to okno w Sejmie, tak właśnie wyglądało.
Traktujemy to dosyć lekko, natomiast
Tak.
Różne rzeczy się w Sejmie dzieją, niektórzy tam po dachach skaczą, <laughs> także tu po drabinie.
Ale Magda ma rację, traktujemy to dość lekko, ale problem
ale
Tak.
jest.
dosyć lekko, no bo w zasadzie chyba no, tak nam czasami zostaje reagować na tę niechęć polityków do mediów. Natomiast to, co mnie zadziwia, że po tym, gdy pewne redakcje nie są wpuszczane na konferencję, na przykład premiera, gdy politycy koalicji rządzącej, gdy ministrowie uciekają przed pytaniami, nie przyjmują zaproszeń na przykład do programów, no to się okazuje, że Polska w rankingu wolności prasy awansuje po zmianie władzy.
O 10 pozycji.
O 10 pozycji. Przy czym, jak dobrze pamiętam,
Nic się nie zmieniło.
A coś was dziwi tu?
mogę się mylić, bo pewnie nie na każdej konferencji rządowej byłam za poprzednich rządów Prawa i Sprawiedliwości, ale nie pamiętam sytuacji, żeby tam jakaś redakcja nie była wpuszczona, żeby jakiejś odmawiano akredytacji.
Nie była wpuszczona. Ja też sobie nie przypominam, raczej wszyscy dziennikarze i to bym powiedziała, pierwsze pytanie zawsze padało, przeważnie, może nie zawsze, padało z mainstreamowych mediów.
Ja z własnego, tak. Ja z własnego doświadczenia wyjazdów z premierem Morawieckim do Brukseli mogę też zagwarantować, że wszyscy mieli dostęp do mikrofonu tak długo, jak trzeba było, tak długo zadawaliśmy te pytania. Mówimy o tym, że 10 pozycji awansowaliśmy, nic się nie zmieniło, tak samo z awansem z praworządnością przecież. Jesteśmy od 20 grudnia zeszłego roku bardzo praworządnym krajem, tam też awansujemy w rankingach,
Chociaż przepisy się nic nie
Nic się nie
mimo że się
zmieniło.
zmieniło w zasadzie, ale się zmieniła
nic nie zmieniło.
A jeszcze jeśli chodzi o praworządność, no to pamiętamy ten zarzut, że Polska, jeden z zarzutów, że Polska jest niepraworządna, no to między innymi to, że Paweł Rubcow, Pablo González został zatrzymany jako podający się za hiszpańskiego dziennikarza, de facto rosyjski szpieg.
władza i to chyba wystarczyło.
A ta dziennikarka jeszcze dalej biega po Sejmie, czy już nie?
A ta dziennikarka ma wejścia nadal dojścia do różnych ministerstw, na różne konferencje. W Sejmie na jakichś spotkaniach też.
Ona nadal wierzy, że pokochała hiszpańskiego dziennikarza?
Myślę, że nawet jeśli ona wie, że to służby nie powinny się tak bardzo do tej miłości delikatnie odnosić.
To było wredne. Tak.
I to jest no, przykre i bulwersujące z drugiej strony, że no, chyba żadnego przepraszam nie było, że oskarżono nas o łamanie praworządności za to, że jak się okazało, polskie służby zatrzymały rosyjskiego szpiega podającego się za hiszpańskiego dziennikarza.
Tak. Nie było.
Konstatacja taka przykra na koniec. No dobrze, to w tym medialno-politycznym cały czas sektorze będziemy się poruszać. Kampanii jeszcze nie ma, chociaż wygląda, jakby była już zupełnie w pełni.
O, już jakby była, tak.
Jednym z leitmotivów chyba tej kampanii będzie sport, zdrowie i kondycja. Macie takie wrażenie?
Wspaniale.
Coś dla mnie. Coś dla mnie.
Ale no to długi maraton przed panami, bo do maja wytrzymać, to muszą mieć te kondycje.
Ja... Tak. Ciekawe, jak tę formę budują.
Wiemy coś na ten temat?
I to wiemy, jak politycy budują i nie budują formy. Proszę zobaczyć o poselskiej kondycji. Pytałyśmy i ja, i Małgosia, Ania też niejednokrotnie.
Bardzo dobrą, bo to jest po pierwsze przemierzanie przypastnych korytarzy, bieganie po budynkach. Często komisje są w tym samym czasie w różnych budynkach, więc to jest taki no, maraton. Ale w ogóle trzeba mieć dobrą kondycję, ponieważ daleko nie szukając, wczorajsze posiedzenie Sejmu dla mnie rozpoczęło się o godzinie 8 posiedzeniem klubu, zakończyło się przed 23 późnymi głosowaniami.
Uprawia pan jakiś sport?
Staram się, chociaż mam trochę trudno mi się <laughs> teraz przyznać, ale mam trochę mało czasu, ale bardzo lubiłem biegać i raz w tygodniu znajduję czas, ale chciałbym więcej.
Politycy w ogóle dbają o formę?
Staramy się. Ja też może nie jestem w tym bardzo konsekwentny, chociaż moja żona mnie do tego nakłania i mnie pilnuje, żeby dbać o formę fizyczną.
Te kobiety. A te kobiety są bardziej wytrwałe w polityce czy mężczyźni?
A to jest bardzo dobre pytanie. Myślę, że te kobiety, które znam, chyba mają lepszą kondycję. Tak nawet na pierwszy rzut oka reprezentują lepszą formę, a z panami to różnie bywa i tutaj bije się we własne piersi.
W ostatnich dniach biorę sobie ryż tutaj w restauracji, tutaj w parlamencie. Staram się żywić zdrowo, siemię lniane, różne tego rodzaju rzeczy. No ja staram się jakoś zdrowo, no ale mi nie wychodzi. No ale będę pracował nad tym, obiecuję telewizji wPolsce24.
Przyjmujemy to zobowiązanie, będziemy sprawdzać postępy.
Oj, będziemy obserwować na pewno.
Ale wiecie, zgodnie ze starą kulturystyczną zasadą, najpierw masa, potem rzeźba.
No i ten ryż, no.
Zdecydowanie masa rzeźba. Natomiast ten sport jest o tyle ważny, że kandydat obywatelski Karol Nawrocki, no, widać, że ćwiczy, pokazywał to niejednokrotnie na różnych filmikach z siłowni.
Jeszcze jak nie był kandydatem.
I jeszcze jak nie był kandydatem, to prawda, więc faktycznie sportowiec od urodzenia niemal i mocno zaangażowany. Rafał Trzaskowski podobno pływa świetnie,
Pływa.
Ponoć.
natomiast nie było żadnych zdjęć, a w zasadzie no, jak nie ma zdjęć, to trochę jakby
Ale nie było żadnych zdjęć, tak? Prześledziłam sociale i no to nie
To nie ma, no.
nie było, jakby nie istniało.
wiadomo. No ale może, wiecie, może będzie, moim zdaniem będzie.
Nie wiem jak Sławomir Mentzen, bo też nie bardzo się tutaj sportowo objawiał.
On to ten brzuszek taki tam trzyma taki
Od pewnych płynów, chciałaś powiedzieć, <laughs> tak?
od pewnych płynów. <laughs> Dziękuję, że to powiedziałaś za mnie.
Tak, zdecydowanie ta dieta płynna w przypadku Sławomira Mentzena
Tak, tak.
Ale Szymonowi Hołowni też się ostatnio
nawet nie była uprawiana.
Ojej, tak.
zaokrągliło. Tak.
Szymon Hołownia to tak chyba intelektualnie bardziej chyba ćwiczy.
Tak, tak czyta, kiedyś pisał, ale
Ćwiczy umysł, będzie jak brzytwa.
Ćwiczy umysł, ale to się nie bardzo przekłada na mięśnie.
poczekaj, jakaś książka ostatnio była, więc on tak, wiesz, tak pisze może bardziej, nie?
To prawda.
Jakaś wywiad rzeka, czy...
Tak, zdecydowanie. No, Szymon Hołownia pisze.
Słuchajcie, to jest bardzo ważny problem, bo w tej kampanii trzeba będzie przejechać setki kilometrów. Ja nie wiem, czy wy wiecie, w 2020 roku Andrzej Duda przejechał 200 tysięcy kilometrów, a zgadnijcie, ile Rafał Trzaskowski. Połowę tego, 100 tysięcy kilometrów przejechali.
No bo on może tramwajem jeździł, albo metrem tylko.
Ojej.
On to wszędzie nie dojeżdża.
No właśnie, to też kampania, o tym, że jest kampania, świadczy między innymi to, że politycy wsiadają do komunikacji publicznej, do komunikacji miejskiej chudną.
I chudną.
Ale wiecie, i rano nachodzą różne miejsca tam.
Tak. Po piekarniach.
Też.
Wyobrażacie sobie tak, że idziecie do piekarni rano, tam, nie wiem, wśród tych rogalików, bułeczek, chlebków, ale chlebków mówicie, że ta kampania będzie bardzo brutalna, że to będzie najbrutalniejsza kampania i tak sobie wchodzicie i tak ta kampania będzie najbardziej brutalna.
Tak. Ale słuchajcie, skoro Donald Trump mógł sprzedawać w McDonaldzie, no ja myślę. Poproszę dwie bułki, a tutaj doktor Karol Nawrocki. Proszę bardzo, 2,50.
Nie no, śmiechem żartem, ale ona będzie brutalna i to już widać na przykład po tym, co się działo w ostatnich dniach na linii Donald Tusk-Szymon Hołownia w kwestii Collegium Humanum, czy tam Collegium Hołownium, też widziałam już takie określenie.
Albo Collegium Tumanum, jak
Albo ja jeszcze inne.
Albo Collegium Humanum
niektórzy już złośliwi
Tumanum, tak.
też takie, tak.
bardzo mówili.
I będzie podszczypywanie to, co Karol Nawrocki też ma z mediami w tej chwili i jaką przeprawę z no, częścią naszych kolegów z innych redakcji, no to już są zwiastuny, a kampania rusza 8 stycznia dopiero?
8 stycznia,
8 stycznia.
No dokładnie.
tak.
I jeszcze a propos Karola Nawrockiego i tej przeprawy z mediami. Byłam akurat na tej konferencji w Instytucie Pamięci Narodowej. Wtedy chodziło o wspólne stanowisko Polski i Ukrainy, że będzie ta zgoda na ekshumację. Zobaczymy, jak to się skończy. I Karol Nawrocki bardzo wyraźnie tam powiedział, że jest tutaj na tej konferencji jako prezes IPN. Nie jako kandydat, tylko w Instytucie Pamięci Narodowej jest jako prezes tego instytutu, który od wielu lat zajmuje się tym, żeby doprowadzić do ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej, żeby były tam badania. Było to wyraźnie zaznaczone kilka razy, no i nadal dziennikarze jednak próbowali sprowadzić to na tematy kampanijne.
Ale tym bardziej,
To jak?
że w ciągu dnia on ma tych kilka konferencji.
I to jak? Tak.
Tę jedną zaznaczył, że ta konferencja będzie na ten konkretny, ważny temat, który dla nas Polaków jest no, bardzo bolesny i bardzo ważny. No ale mainstreamowe media nie mają tutaj żadnych granic.
No właśnie, i tak brutalność kampanii,
I na końcu jeszcze powiedzieć, że no, nie można było zadawać pytań.
A, to też było piękne, tak? Wyciszyć mikrofony i powiedzieć, no nie można zadawać pytań.
Tak, tak. I powiedzieć,
że
No.
TVP w likwidacji,
znowu, tak jak wczoraj też, tak, mimo że te
Tak.
tak, jedna z pań pracujących w telewizji polskiej w likwidacji powiedziała po konferencji, obraz się urwał po konferencji, ścięto
pytania za każdym razem są.
I jeszcze zrzuciła na wydawcę.
Tak, tak. I oczywiście na początku powiedziała, że no tak jak wczoraj pytań nie można było zadawać. I dopiero później przeprosiła w zasadzie po naszej być może interwencji nawet, bo my napieraliśmy.
Także...
Dlaczego? Wcale tak nie było. Przecież pytania można było zadawać. Zresztą dziewczyny, no jeździmy po tych konferencjach, wiemy jak to wygląda. Za każdym razem można te pytania zadawać. No i proszę, i oczywiście pani przeprosiła, no ale cała stacja nie przeprosiła.
No właśnie, na antenie.
No i zrzuciła na wydawcę, także drogi wydawco nasz, Czarku.
Tak, Czarku, my na ciebie nic nie będziemy zrzucać, nawet jak jakiś tutaj będzie fuck up tak zwany, więc spokojnie.
Lecimy dalej chyba, co?
Lecimy dalej, tak. Justyna Wróblewska ma dla nas dużo ciekawych rzeczy, też związanych z kampanią. Justyna, co nam przygotowałaś? Dla nas to też będzie niespodzianka.
Przygotowałam celebryckie zamiłowania Rafała Trzaskowskiego, bo Rafał Trzaskowski celebrytów lubi, chętnie ogrzewa się w ich świetle, a jak trzeba, to jakiś koncert w sali kongresowej też załatwi, jak już oczywiście sama sala kongresowa będzie ogarnięta, bo ta jest cały czas w remoncie.
O Jezu, ile to?
Posłuchajmy, co powiedział piosenkarzowi Ralfowi Kamińskiemu.
Już nie wiem, 10 lat?
Warszawa to nie jest jazzowe miasto, bardziej Trójmiasto jest teraz taką kolebką jazzu.
Wiesz, no marzy mi się, żeby wrócić do tych tradycji, stąd, wiesz, mam nadzieję, że jak skończymy remont sali kongresowej,
Właśnie o to chciałem cię zapytać, jak idzie remont sali kongresowej, bo mieszkając w Jaśle, wychowując się tam, zawsze oglądałem z telewizji tą legendarną salę kongresową.
widzisz. Mhm.
Nigdy jej nie byłem i jednym z moich wielkich marzeń jest zagrać w sali kongresowej.
Mam nadzieję, że za jakieś 2-3 lata będę cię mógł zaprosić do sali kongresowej.
Na przecięcie wstęgi.
Tak, no, na koncert.
No można by powiedzieć jednak, że Rafał Trzaskowski chyba woli jednak funk, prawda dziewczyny?
Ja bym chciała na coś innego zwrócić uwagę, bo Ralph Kamiński stylizację ma dość ciekawe, ale zwróćcie Państwo uwagę, jak jest ubrany Rafał Trzaskowski.
Tak, tak o tym mówił.
Tam są dżinsy, garnitur, kamizelka i płaszcz.
No może zimno było.
Miszmasz, tam jest wszystko.
To tak chciał się może dopasować do
No ja wiem,
No dobrze dziewczyny, bo nie samą muzyką jednak człowiek żyje, chociaż tak jak mówiłam,
Rafała Trzaskowskiego. Ale ja czekam na tę salę kongresową, dziewczyny. No faktycznie ja w niej też nie byłam. Nie wiem ile to już 10 lat?
No naprawdę czekamy, naprawdę
parę lat, tak,
i
czekamy i za każdym
czekamy.
jeszcze parę przed nami, także...
razem zapewnienia, że już zaraz, już bliziutko.
Mówię, że 2-3 lata.
No ale całe życie jest też przed tą parą, powiedzmy, bo jak trzeba, to Rafał Trzaskowski też i ślubu udzieli. Zresztą spójrzmy, poproszę dwójeczkę. Olga Bołądź, aktorka, życzenia jak najbardziej wspólnej przyszłości. Romantycznie?
Ja bym się nie czepiała jednak, wiecie, bo to jest mimo wszystko prezydent miasta.
Ja tylko przypomnę, że
No, a z każdą parą wrzuca zdjęcia?
Ja to
No nie.
Rafał Trzaskowski bardzo chciałby
jestem jednak za sakramentalnymi małżeństwami, jednak ja to lubię, jak mi tam ksiądz pobłogosławi.
udzielić ślubu parze jednopłciowej. To bardzo, bardzo tak chciał.
Tak, tak, pamiętam. Ale też chyba deklarację LGBT podpisywał w Warszawie.
Tak, ale to ja nie.
Mhm.
No ale potem jest też poparcie, bo poparli celebryci w 2020 roku w kampanii Rafała Trzaskowskiego jak najbardziej też. Był to między innymi Tomasz Karolak. Spójrzmy proszę. Trójeczkę jakby mogła. Bardzo proszę, Tomasz Karolak popiera Trzaskowskiego.
Oj, taka mina trochę nie do końca
Tak jakby go troszeczkę ktoś
Bo z tym plakatem te
zadowolona.
zmuszał.
zdjęcia to załatwiali państwo olbrychscy, którzy też go bardzo wspierali. Zresztą spójrzmy na kolejne zdjęcie.
Tak jakby za karę stał.
Także jak widać, tego wsparcia było więcej. Jest plakat, jest i Daniel Olbrychski. Daniel Olbrychski także wrzucał swoje zdjęcia. Spójrzmy.
Kiedyś, kiedyś, kiedyś było tak, tylko Justynko ci wtrącę, że trzeba było mieć zdjęcie z Lechem Wałęsą, jak się startowało w wyborach bardzo dawno temu i ono gwarantowało wygraną wtedy.
Znaczy ja myślę, że do tej pory to trwa, że politycy w trakcie kampanii parlamentarnych to też sobie chętnie z liderami robią zdjęcia, że to jakiś...
Mi się na Krupówkach, nie?
Tak, o. Trochę tak to jest traktowane i że to niby gwarancja tego, że się wejdzie do tego parlamentu, czy też samorządu.
No tu nie pomogło, ale jeszcze jest też wsparcie. Jak jesteśmy już przy banerze, to baner na swoim płocie wieszał dobry kolega, kolega ze szkolnej ławy Rafała Trzaskowskiego, Michał Żebrowski. Kampania się jeszcze nie zaczęła, zacznie się dopiero w styczniu, ale Michał Żebrowski, no wiadomo, na kolegów można liczyć,
No, panowie się przyjaźnią.
Ale przy każdej kampanii Michał Żebrowski wspiera.
więc już postanowił wystawić w każdym
Ale to jest ciekawe.
Czekajcie, bo to jest dobre.
razie laurkę. Postanowił wystawić już laurkę, opowiedział o tym, jak wspaniały jest Rafał Trzaskowski, jak wspaniały był także jako dziecko. Posłuchajmy.
I udzielił mi rady, że można na przykład przeczytać całe słowo naraz i zanotować całe słowo.
Całe zdanie.
Całe zdanie.
A pan po kawałku.
A ja po kawałku, no.
On sobie dawał radę, ale to, czyli pomagał, udzielał korepetycji, to on panu.
No zdecydowanie tak. No nie tylko mnie, wielu osobom udzielał korepetycji, ale w ogóle jest no, takim niekwestionowanym naszym liderem, w ogóle przywódcą. I
Nie, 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 ale niech mi pan nie mówi, że w pierwszej klasie siedmiolatek tutaj od razu lider. To ja bym chciała usłyszeć, a jak to wyglądało?
no lider, absolutnie. Nie no, zawsze był przewodniczącym samorządu.
Od pierwszej klasy już zaczął?
No zaraz tam trzecia, czwarta, to już poszedł w generały.
No chyba dziewczyny zgodzicie się,
Geniusz,
No po
że...
geniusz w pierwszej klasie, już lider, ale ponoć też języków uczył i
prostu coś wspaniałego.
Ale Ania, znamy przecież chyba wszystkie takich rodziców, którzy tak strasznie chwalą swoje dzieci, że pół roku całymi zdaniami mówił, 7 miesięcy
gotował tym.
Ale że Michał
chodził, biegał, a
Ja myślę, że jako
Żebrowski...
rok to już recytował Pana Tadeusza.
dwulatek Rafał Trzaskowski już po francusku czytał książki.
No,
Ja nie wiem, co jeszcze Rafał Trzaskowski jest w stanie zrobić jako czterolatek, tak? Czy nie? Uczeń czwartej klasy szkoły podstawowej. Co robił?
tak, ale już od pierwszej klasy zaczynał.
Ściągał kocy z drzewa, nie wiem co jeszcze.
Tak.
Taki superman, na którego nie zasługujemy.
Robił zakupy staruszkom.
Tak.
Geniusz.
I mówię, niczym po prostu rodzic, który po prostu chwali, wiadomo, swoje dziecko, ale dziecko jest wybitnie
Wspaniałe to było.
Ale na taką przyjaźń, no to
uzdolnione.
Znaczy, przyjaźń faktycznie tutaj nie ma co się śmiać, natomiast
pozazdrościć takiej przyjaźni. Ale wiecie co mnie dziewczyny interesuje? To, że jak ja zapraszam gościa, żeby z nim porozmawiać, to raczej interesuje mnie zdanie tego gościa, osoba, którą zapraszam. A tutaj tak jakby panią Sznep nie interesował w ogóle Michał Żebrowski, tylko zaprosiła, żeby pogadać o Rafale Trzaskowskim. Ja tego nie rozumiem.
przypadek?
I to jeszcze przed wynikiem prawyborów, przypomnę.
Nie sądzę. To jeszcze przed wynikiem prawyborów Justyna Wróblewska z tymi bardzo interesującymi celebryckimi informacjami. A my teraz porozmawiamy o wolnej Wigilii. To może jakiś przerywniczek Czarku poprosimy.
Wnioskodawcy proponują wyrazy dzień 24 grudnia zastąpić wyrazami Wigilię Bożego Narodzenia. Lewica zgłosiła tę poprawkę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem piątej poprawki? Zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw, już pytałem. Sześciu króli nas pozdrawia. Pozdrawiamy was serdecznie.
Takie rzeczy tylko w polskim Sejmie i takie rzeczy <laughs> mogą Państwo zobaczyć w Ostrej Szpili.
I z polską lewicą.
Ja się zastanawiam nad jednym. 24 grudnia zmieniony na wolną Wigilię. Czy Lewica nie wie, kiedy jest Wigilia? Tak jak Bogusław Liberadzki parę tygodni temu u nas.
Jeszcze przed świętami.
Właśnie.
Jeszcze przed Bożym Narodzeniem.
Jeszcze przed Bożym Narodzeniem, no właśnie.
No, sama idea, ale sama idea nie jest zła.
Ja taką lewicę lubię, słuchajcie. No.
No, niech ludzie odpoczną, nie, już
Tak.
Tak.
ten czas przedświąteczny, wiadomo, że to jeszcze wtedy pieczenie, gotowanie, ubieranie choinki.
Żeby mężczyźni mieli na to czas, prawda? Nie do pracy, a później wracają.
No wiadomo, no a kto my?
No raczej. Niech popracuje ten mężczyzna, później wraca do domu i niech
Natomiast
Na gotowe, nie?
przygotowuje tę Wigilię, nie?
i to jest w porządku, ale wrzucanie do tego projektu równocześnie, Wtedy trzeba niedzielę odpracować w handlu, no bo z wolnej niedzieli robi się niedziela pracująca.
No właśnie.
I zobaczcie, jaka jest prawidłowość, bo to przede wszystkim będzie dotykać tych kobitek w dyskontach, tak?
Troszeczkę coś nie tak.
W dużych sieciach handlowych. One do tej pory pracowały do 14, a teraz będą musiały pracować w niedzielę od 6 rano, bardzo często do 23, bo właśnie w te przedświąteczne dni bardzo często te sklepy mają wydłużoną...
Czyli wolna Wigilia super, ale kosztem tego, że w niedzielę...
Tak. Ale kosztem jednego dnia, w którym tak naprawdę powinnaś odpocząć, przygotować się do tych świąt, wiadomo.
Tak.
No i właśnie Ryszard Petru cały czas, już kilka lat temu od tych sześciu królach mówił, że no tak, no mamy święta, później sześciu króli, więc cały czas te dni wolne, no gospodarka cierpi.
Biedna gospodarka, naprawdę.
Biedna gospodarka. Według Ministerstwa Rodziny koszt to będzie około miliarda, według Ministerstwa Finansów koszt tej wolnej Wigilii 11 miliardów. Ja cały czas się zastanawiam, no z ekonomią nie jestem aż tak zaprzyjaźniona.
Ile według Ryszarda Petru? Jestem ciekawa.
No myślę, że tak po środku gdzieś 6-7 tak bym obstawiała. No.
Nie jestem z ekonomią zaprzyjaźniona, ale czy nie macie wrażenia, że jeśli czegoś nie można kupić w niedzielę, to po prostu kupuje się to w sobotę, w piątek
Miliard 11. Tak, tym bardziej, że my się, mam wrażenie, już przyzwyczailiśmy do tych wolnych niedziel. Było przecież, pamiętacie, jak to wprowadzali, tyle krzyku o to, że ojejku, jejku, ludzie chcą mieć też możliwość zrobienia zakupów w niedzielę, studenci będą dorabiać. Wprowadzono wolne niedzielę, nic się nie wydarzyło takiego. No to
I każdy ma co jeść, i każdy może
i nic się...
tak, dokładnie.
spędzić czas z rodziną.
Ja się tylko zastanawiam, dlaczego w tym roku ta Wigilia nie może być już wolna.
No właśnie, bo za szybko, za wcześnie, w trakcie, tak to tłumaczono. No i tak zmierzamy do końca, ale jeszcze pokażemy Państwu, bo tutaj program bardzo sfeminizowany, ale z naszymi redakcyjnymi kolegami trzymamy sztamę, świetnie się rozumiemy, no więc doceniamy to, co wczoraj w programie się pokazało.
Najbardziej pracowity Sejm chyba, mam wrażenie, 30-lecia.
Zapraszamy na Ostrą Szpilę w sobotę.
Tyszkiewicz. Tak, w sobotę Ostra Szpila o 10. Macie być.
Zapraszamy, tak jest. Te dziewczyny dają naprawdę radę. Do zobaczenia.
I to bez spiny zapraszamy serdecznie.
To my też zapraszamy na Bez Spiny.
My też zapraszamy, ale jeszcze będziemy apelować, bo dzisiaj rano też bardzo ciekawa wymiana zdań.
Tak.
Bo koledzy zazdroszczą nam programu po prostu.
Koledzy zazdroszczą nam programu,
Tak.
Zazdroszczą nam programu.
więc jeszcze na koniec apel, może Państwo też go poprą. Zobaczymy wspólnymi siłami, może się uda chłopakom <laughs> coś zrobić.
No nie wiem. Państwo dacie znać po prostu, czy wam coś takiego odpowiada.
Poproszę jeszcze nasz ostatni tutaj filmik.
I nawet zaproponowałem Gosi, że być może by się wstawiła za mną i za tobą, bo zgłosiliśmy u dyrekcji program Męska Skarpeta, ale dyrekcja nie jest jeszcze na to gotowa.
Nie jest jeszcze zainteresowana.
Ale jeszcze chwila, jeszcze moment.
Telewizja nie jest na to gotowa.
Ale być może przekonamy.
Ale małymi krokami.
Tak jest.
Ale pomysł kiełkuje, kropla drąży skały. <laughs> Może coś będziemy lobbować.
Będziemy lobbować, będziemy lobbować. Ja muszę pomachać jeszcze, wiesz, na koniec.
Bardzo proszę.
Obiecałam. Marcelinka, macham ci, kochanie. Widzimy się za chwilę w kinie. Idę na Wajanę 2.
Tak, i specjalnie po to, żeby tutaj być, to Gosia przyszła z wolnego dnia.
A ja wracam do dzieci, po prostu jako matka tutaj, po prostu wracam do dzieci w wolną sobotę.
Tak jest.
Wspaniale. Bardzo Wam dziękuję za udział. Małgorzata Gałka, Anna Pawelec, wcześniej Justyna Wróblewska z Plazmami i Magdalena Wierzchowska dzisiaj w tym zaszczytnym miejscu.
I Magdalena Wierzchowska.
Bardzo Państwu dziękuję i do zobaczenia.
Dziękujemy.